Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Heavy Rain. A przed nami kolejny rozdział, tym razem gramy jako prywatny detektyw Scott Shelby, który na własną rękę bada sprawę zabójcy z origami. Także zobaczymy, co tym razem nas czeka.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
Sklep jest pusty. Taka pora. No dobra, czyli możemy sobie spokojnie pogadać. Facet za ladą. Zakładam, że to ten.
Okej.
Mogę w czymś pomóc?
Na to liczę. Nazywam się Scott Shelby, jestem prywatnym detektywem. Badam sprawę zabójcy z origami. Chciałbym zadać panu parę pytań.
Mój syn nie żyje, panie Shelby. Nie mam nic do dodania.
Ja też straciłem bliską osobę. Wiem, co pan czuje.
Więc sam pan rozumie, że nie chcę z nikim o tym mówić.
Ale może wie pan coś, co pomoże uratować innych.
Nie potrafiłem uratować życia własnego syna. Nie wiem, jak mógłbym uratować życie innego.
A ma pan inhalatory? Skończył mi się. A tak przynajmniej nie wyjdę z pustymi rękami.
Na samym końcu, po prawej.
Dzięki.
No dobrze, to chodźmy w takim razie. Tutaj mamy. A tam co? Wejdę? Astma.
Cholerna astma. Nie mogę oddychać, gdy pada.
Aha.
Szkoda, że nie chciał gadać. Mógł coś wiedzieć.
No cóż, zazwyczaj nie chcą gadać. <laughs> Nie wiem, po co to zrobiłam i nie wiem, po co też to było możliwe do zrobienia, ale niech będzie. Tutaj jest faktycznie coś.
Dobry wieczór panu. Szuka pan może czegoś konkretnego?
Otwieraj, kurwa, kasę. Nie próbuj żadnych numerów.
Okej.
Otwieraj kasę, jebany capie. Cała forsa na ladę.
Dobra.
Głuchy jesteś czy co? Otwierasz, kurwa, tę kasę czy nie?
Nie, proszę.
Powolutku.
Nie ma pan prawa mnie okradać. Bardzo ciężko na to pracowałem.
Musimy mu pomóc.
Nic nie dam.
Weźmy patelnię.
Coś ty powiedział? Pojebało cię, capie? Nie czaisz, co? Myślisz, że to kurwa żart. Nie fikaj, bo ci wyjebie z gnata. No już!
Nie okradnie pan mojego sklepu. To moje pieniądze.
Okej.
Proszę stąd wyjść, zanim będzie za późno.
Nie zawracaj, tylko nie zawracaj.
Jezu, co za przypał! Otwieraj kasę! Bo cię kurwa zabiję!
Dobra.
Kurwa! Rzuć to! Już!
Okej.
Nie ruszaj się!
Nic to nie dało.
Ręce do góry!
Musiałabym go zajść od tyłu.
Łapy w górę, bo strzelam!
Dobra, musimy go przekonać jakoś.
Spokojnie, tylko bez paniki. Nikt ci nie chce zrobić krzywdy. Jeśli nie damy się zwariować, wszystko będzie dobrze.
Ta. Spoko, koleś. Wszystko w zajebistym porządku.
No właśnie, no to spokojnie. Imię.
Nazywam się Scott. A ty? Jak masz na imię?
Andrew. Jestem Andrew.
Rada.
Słuchaj, nie warto. Odłóż broń i odejdź sobie.
Ty mi radzisz? Dam ci kurwa dobrą radę.
Emocjonalnie.
Masz kogoś, na kim ci...
Głuchy jesteś? Powiedziałem ręce do góry.
No mam w górze.
Ostrzegam cię. Strzelę!
Oj Boże. Nic poważnego.
Słuchaj, jeszcze nie jest za późno. Jeśli odłożysz broń, o wszystkim zapomnimy i na tym się skończy. Po prostu odejdź.
Nic poważnego? Kurwa, koleś! Co ty myślisz, że ja tu robię?
Pomoc.
Przecież nie chcesz nikogo zabić, prawda? Na pewno znajdziemy jakieś wyjście.
Nieźle.
Mhm.
Prawie uwierzyłem w to pierdolenie.
Oj dobra, koleś, pomęczysz mnie. Nigdy jakoś nie mogę tutaj wybrać, bo da się jakoś takie kwestie tam wybrać, żeby on faktycznie sobie poszedł i zrezygnował z tej napaści, ale jakoś ja nigdy nie umiem wycyrklować, też pewnie przez to, że przez przypadek spuściłam ręce z tych triggerów. I tam mi zablokowało opcję.
Stokrotne dzięki. Nie wiem, co by się stało, gdyby pana tu nie było.
Cóż, przynajmniej nie przyszedłem na darmo. Dobranoc.
Kiedy mój synek, Reza, zniknął, dostałem list, a w nim kwit z przechowalni. W skrytce znalazłem to pudełko. Nie wiem, co to wszystko znaczy, ale to chyba jakaś wiadomość od człowieka, który odebrał mi syna.
Mogę?
Proszę wziąć to pudełko, może się panu przyda w śledztwie. Mnie nie pomogło uratować Rezy, ale może panu pomoże odszukać czyjegoś syna.
No dobra, pomogliśmy jemu, on pomógł nam, czyli standardowo.
Panie Shelby, wydawało mi się, że w tym miejscu nie można trafić na dobrych ludzi. Ale teraz widzę, że się myliłem.
Szkoda, że właśnie nie udało się go wykurzyć stąd negocjacjami, tylko musiałam go ogłuszyć. Ale no, za to jest chyba nawet osiągnięcie, jak się wynegocjuje to. No ale niestety, no trudno. Nie będę tego oczywiście poprawiać, bo to nie ma sensu. Tak, tutaj nasza nowa bohaterka, którą jeszcze nie mieliśmy okazji grać, będzie. Ale to już oczywiście w kolejnym odcinku, ponieważ jest to kolejny rozdział. Tak, wiem, że ten był dosyć krótki, ale to... No, tak jak mówiłam, chcę nagrywać w miarę możliwości rozdziałami. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie po sobie łapkę w górę oraz komentarz. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z serii Heavy Rain. Trzymajcie się, no i cześć!